No dobrze. Tu wszystko mamy już rozpięte. Tasiemka na boku, baterię odłączyłem dla bezpieczeństwa, żeby tu się nic nie wydarzyło nieoczekiwanego. Wyświetlacz mamy już na zewnątrz. I to jest wyświetlacz wklejony w tą rameczkę z przodu, którą odczepiamy od reszty korpusu. No i co teraz musimy zrobić? Teraz dobrze trzeba nagrzać separator. Elegancko tutaj y, można jeszcze y, takim specjalnym y, płynem, który rozpuszcza delikatnie klej, czyli tą taśmę dwustronną przypuszczam tutaj w tym wypadku i powinno to się ładnie zdjąć bez większych problemów. Także trzeba dobrze podgrzeć. Tutaj na wyświetlaczu w sumie nam nie zależy, bo, bo wyświetlacz do wymiany idzie, ale on jest sprawny. Tylko ten, yy, tylko ta szyba, szyba, w której być może yy, albo digitizer jest na wyświetlaczu, bo tu wszystko widzicie idzie jedną taśmą, więc może być yy, tylko pęknięta szyba zabezpieczająca. Jeszcze się temu przyjrzę, jaki to jest koszt wyświetlaczy, czy jest osobno digitizer, ale niestety ja nie mam urządzeń, jeszcze nie mam urządzeń, które pozwoliłyby mi na regenerację tej szyby bez pęcherzyków powietrza pod spodem. To trzeba mieć autoklaw, żeby to ładnie, sprawnie zrobić i żeby klient był zadowolony z regeneracji, więc na razie się tego nie podejmuję. Może w niedalekiej przyszłości, w tym roku sobie to na pewno obiecałem, że to osiągnę i, yy, i przynajmniej na początku chciałem to zrobić, w pierwszej połowie roku. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale na ten moment klient prosił, żeby wymienić wyświetlacz, więc tak właśnie zrobię. Także co? Bierzemy się za ten wyświetlacz.